Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, co wydał Bowmore i jest faktycznie trochę ekscytujące. Jako kontrast do tej 18-latki, którą mieliśmy w poprzednim odcinku. Nie wiem, czy to będzie widać, powinno być jakoś w miarę sensownie widać. Dobra, dawaj aparacie, łap ostrość, łapiesz ostrość. Powiedzmy, że na tyle, na ile widzę z daleka ten ekran, to można powiedzieć, że ostrość jest względnie złapana. Jest złapana? Nie jest złapana. Nieważne. Nieważne. Będziemy mówili o Bowmorze Atlantic Sea Salt. Czy też jak pełna nazwa sugeruje, Bowmore Vault Edition numer 1 Atlantic Sea Salt. Tak to chyba idzie w całości. Islay Single Malt Scotch Whisky, oczywiście. Oczywiście jest to sample z Perfect Measure, czyli sample od The Whisky Exchange. W poprzednim odcinku było o Bowmorze 18-letnim, którego mam tutaj ciągle, i było porównanie do Bowmora 12-letniego, którego mam ciągle nalanego do kieliszka i do niego będziemy też porównywać tą whisky. Chociaż może, że powinniśmy... Nie, będziemy porównywać do 12. Potem ktokolwiek oglądał tamtą recenzję 18, będzie w stanie to sobie jakoś interpolować. Jednak jeszcze kropelka mi zostanie na później, jakbym chciał. Bowmore Atlantic Sea Salt. Wypuszczony w 2016 roku na jesieni, jest pierwszą z czterech edycji whisky z Vault numer 1, Vault number 1, trudno jest się ciągle przełączać między angielskim a polskim, czyli z legendarnego magazynu, który służy do leżakowania whisky z Bowmore'a, jedynego chyba na świecie magazynu, który leży poniżej poziomu morza i jest ciągle przez to morze ochlapywany i owiewany i to ponoć przypisuje się temu ponoć fantastyczność tych whisky, które właśnie z tego magazynu pochodzą. I tutaj będziemy mieli do czynienia z whisky, która z tego magazynu właśnie pochodzi. Pierwsza z czterech edycji, nie pamiętam, jakie są pozostałe trzy edycje, ta konkretna nazywa się Atlantic Sea Salt. Wydana w 2016 roku, ma 51,5% alkoholu, nie jest filtrowana na zimno, nie ma dodanych barwników, co zresztą dosyć ładnie widać po samym kieliszku, że jest to whisky dosyć jasna. Nie ma niestety podanego wieku. Jest na szczęście podane to, że jest to whisky stricte z beczek po bourbonie. W Wielkiej Brytanii można ją było dostać za 75 funtów, kiedy była nowa. Teraz bliżej 85 funtów. W Polsce niestety spotkałem się z cenami bliższymi 500 zł. Także powiedzmy, że możemy tutaj trochę porównywać tą whisky do tej osiemnastki, która była w poprzednim odcinku. Magazyn numer 1, czyli najstarszy istniejący magazyn legendarny, wystawiony na działanie oceanu, wystawiony poniżej poziomu morza, to mówiłem, i tutaj mamy do czynienia z whisky, która ma być dymno-owocową perfekcją, ma przejawiać się owocowym bogactwem i ma przejawiać się jedwabistą słodyczą. Takie są nuty smakowe, które podaje sam Bowmore.
W 2017 roku, o dziwo, ta whisky wygrała nawet jakąś nagrodę. Mówię o dziwo, ponieważ jest to whisky generalnie bardzo mało znana. Raczej jednak jest whisky, która pojawia się w gronach entuzjastów, pojawia się chyba nawet za bardzo nigdzie na internecie nie pojawiła się recenzja tej whisky, aczkolwiek nawet i Roy z kanału Aquavite mówił, że tak bardzo dużo ludzi, którzy się na whisky trochę znają, polecało mu właśnie ten konkretny produkt z Bowmore'a, że sobie ją kupił i jest nią absolutnie zachwycony. Ja tą whisky też jestem absolutnie zachwycony. Zresztą mówiłem już o tym w poprzednim odcinku i nie ukrywam mojego entuzjazmu w tej chwili. Ale 2017 rok, International Wine and Spirits Competition, mamy medal srebrny jako w kategorii whisky bez podanego wieku z Islay. Srebrny. Nie pamiętam, co wygrało wtedy złoto, ale jestem święcie przekonany, że nie było aż tak dobre, jak to, co się będzie działo tutaj. A co się będzie działo tutaj? Zobaczymy zaraz. Na nosie bardzo dużo wanilii. Ogromna, ogromna ilość wanilii kojarzącej się z takimi ciastami typu Victoria Sponge, takimi typowo waniliowymi gąbkami, które służą jako baza do ciasta. Karmel, bardzo dużo karmelu, słodycz kojarząca się z creme brulee, z toffee, z Toblerone. Po chwili mamy troszeczkę ugryzienia dymu, które jest bardzo delikatnym jednak ugryzieniem, bo Bowmore tutaj nie daje zbyt dużo ppm-ów do swoich whisky. I jest to dymność, która kojarzy się dużo bardziej z takim morskim wędzeniem, która kojarzy się trochę bardziej z solonym karmelem albo jakimś takim nawet podprażonym karmelem, jeżeli coś takiego w ogóle istnieje, z podprażonymi orzechami, rzeczami bardziej w tym stylu, taką soczystą, świeżą, fajną wytrawnością, której w tych Bowmorach młodszych nie było. Ani w dziesiątce, ani w piętnastce, która była, w dwunastce, przepraszam, ani w piętnastce, która była bardzo dawno temu na kanale, ani w tym 18-letnim Bowmorze. Ta dymność taka nie była. To nie była taka fajna dymność. A ta dymność tutaj jest naprawdę fajna. Także można by strzelać, że mamy przy okazji tamtych whisky albo leżakowanie w bardzo starych beczkach, albo kupaż, który jest zrobiony z, nie wiem, z beczek albo ze słabszego destylatu, albo z innych magazynów, albo z czegoś, co nie wyszło. Nie wiem po prostu dlaczego w taki sposób ta dymność się objawia w tych innych Bowmorach, ale w tym Bowmorze objawia się tak, jak powinno. Świeży, fajny, rześki, fajnie gryzący, porządny dym. Mamy pajdę chleba ze słoniną, ze smalcem może nawet. Mamy cytrusowość, mamy trawę cytrynową, mamy może jakieś żelki cytrynowe, mamy jakieś takie kostki pomarańczy, takich kandyzowanych owoców, mamy jakieś landrynki cytrusowe może nawet. Mamy winogrona, mamy agrest.
Białe porzeczki, jabłka, przyprawowość, która kojarzy się trochę z oregano. Może nawet troszeczkę z szałwią. Dużo słodyczy, dużo słodyczy, która kojarzy się z karmelem i z wanilią, ale na pewno jeżeli skojarzy wam się tutaj miód, to nie będziecie w błędzie. No cóż, trzeba zobaczyć, co będzie na języku. Sláinte. Wziąłem sobie całkiem sporego łyka, który był trochę za duży. Ale tak czy inaczej, dzieją się tutaj bardzo ładne rzeczy. Trochę szczypie w język, trochę bardziej szczypie w jamę ustną niż w przełyk. Nie ma się czego dziwić, 51,5%. Takie rzeczy będzie robiło. Dużo solankowości, bardzo lekka dymność, dużo karmelu, dużo toffee, dużo Toblerone, dużo solonego karmelu, takiego fajnie, fajnie soczystego, przełamanego tą solą do tego stopnia, że aż mi się ślinianki pocą. Owocowość kojarząca się z agrestem, z winogronami, z białą porzeczką, trochę cytrusowa, wytrawna, zaciągająca, fajna trawa cytrynowa, zielone jabłka, oregano, szałwia, to już wspominałem, miód jak najbardziej. Bardzo lekka kwiatowość, taka warzywno-wytrawna, która kojarzyłaby się z bratkami, może z fiołkami nawet. I trochę takiej korzenności kardamonowo, cynamonowo, imbirowej. Czegoś w tym stylu. Także przyprawy, warzywa, kwiaty, owoce, dym. Dzieje się tutaj fajnie na wielu, wielu płaszczyznach i to jest Bowmore, na którego czekałem od lat. Absolutnie zgniata 12, 15, 18 i różne inne rzeczy. Nie wiem, czemu Bowmore nie sprzedaje tego jako ich najbardziej sztandarowego produktu, czemu więcej pieniędzy nie jest poświęconych na kampanię reklamową właśnie tego Bowmore'a, ponieważ jeżeli ten Bowmore byłby tym najbardziej znanym, to naprawdę, naprawdę destylarnia i jej imidż bycia bardzo prestiżową, bardzo premiumową by się tutaj pokrywały i by się zgadzały jak najbardziej. Trochę zbożowości, trochę drożdży, trochę słodu na końcu języka, trochę takiego zakalca z ciasta drożdżowego na języku na końcu, delikatnie jodyna, delikatnie goryczka na finiszu, delikatna mineralność, trochę mentolu, to jest ciekawe, bo to jest rzecz, która zazwyczaj kojarzyła mi się z Ardbegami, taka Już po dłuższej chwili, kiedy wszystkie te inne smaki sobie wygasną, na długim, dalekim finiszu bardzo fajnie ożywiający element mentolowy. No i to jest Bowmore, który przynosi radość. To jest Bowmore, który ekscytuje, to jest Bowmore, który jest fajny, którego można pić. To jest dobra robota ludzie z Bowmore'a i ludzie z Beam Suntory. To, co robicie w 12, 15, 18, to nie jest dobra robota. To jest bardzo dobry marketing, to jest bardzo dobra bardzo dobre sprzedawanie swojego produktu i sprzedawanie swojego imidżu, jednak to nie pokrywa się i nie uzasadnia ani cen, ani tego, w jaki sposób chcecie, żeby was widział konsument. Jeżeli chcecie, żeby was doceniał konsument najbardziej początkujący albo taki konsument, któremu najmniej zależy na smaku whisky, a zależy mu jak najbardziej na imidżu, no to może tak, ale jeżeli zależy wam na tym, żeby konsument, któremu najbardziej zależy na smaku, się do was przekonał, to więcej takich rzeczy musicie produkować. I wtedy będzie to naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Na pewno mogłaby ta whisky zyskać, jeżeli miałaby podany wiek, jeżeli by to było coś, co ma 12 albo 15 lat. Prawdopodobnie możemy się tutaj spodziewać whisky, która ma 6 do 8 lat tak naprawdę, jeżeli nie chcą podać konkretnie wieku. Ale 51% czuć to na języku. Nie ma tego rozwodnienia, które jest przy 12-letnim Bowmorze. Nie ma tego rozwodnienia, czy też tego nie do końca pazura, które jest w 18-letnim Bowmorze. Tutaj wszystko się zgadza. Gęstość się zgadza, obfitość smaków się zgadza, soczystość tych smaków się zgadza. Tak to powinno być robione. Jeżeli mielibyśmy 46%, to może mogłoby tak nie być. Ale przy 51,5% jak najbardziej tak się właśnie dzieje. Brak filtracji na zimno, brak dodanych barwników. Beczki po bourbonie. Prosto, prosto, bez dodatkowego finiszowania, bez kombinowania. Whisky, taka rzetelna whisky po bożemu, która bardzo, bardzo dobrze trafia w serducho. I im więcej piję whisky, im więcej whisky się pojawia na tym kanale, to tym bardziej i zaczynam też skręcać w takim kierunku. Parę lat temu, jak słyszałem pierwszy raz ludzi, którzy mówili, że oni stronią od whisky z beczek po Oloroso, a idą stricte w beczki po bourbonie, to trochę się nad tym zastanawiałem. Roy zresztą z kanału Aquavitae bardzo mocno o tym mówił, że on szuka tylko whisky, które są z beczek po bourbonie. Zaczynam to coraz bardziej rozumieć. Ta leśno-owocowa słodycz, która się pojawia w whisky z beczek po Oloroso, te rodzynki i ten cynamon i ten tarty imbir.
Bardzo szybko się przejadają i bardzo szybko te whisky zaczynają się robić na jedno kopyto. I coś takiego jak ten Bowmore, stricte z beczek po bourbonie, czy jak ten Arran Machrie Moor Single Scott Quarter Cask i w wersji dymnej, i w wersji normalnej, czyli Arran the Bothy, gdzie pojawiały się te winogrona, gdzie pojawiały się agrest przede wszystkim, gdzie pojawiały się jakieś białe porzeczki, gdzie pojawiały się takie owoce jednak żółto-zielone, a nie tylko czerwono-fioletowe. To jest coś, co zaczyna mi się podobać coraz bardziej. Może jestem stronniczy, może po prostu mi się przejadły whisky fioletowo-czerwone, może wam się te whisky tak szybko nie przejadają, ani nie przejedzą, ale ja jestem w takim momencie, gdzie zaczynam to doceniać dużo bardziej i będę teraz faktycznie coraz bardziej aktywnie szukał dymnych whisky z beczek po bourbonie albo dymnych whisky z beczek dziewiczych, co nie wiem, czy coś takiego istnieje w ogóle. Wiem, że GlenAllachie robi bardzo dużo whisky w ogóle z beczek dziewiczych, ale czy robią dymy z beczek dziewiczych, to nie wiem. Dobra, nie będę odstawiał tego kieliszka i nie będzie sobie zostawał niestety. Albo stety, ponieważ Bowmore zrobił tutaj whisky naprawdę bardzo dobrą. Dobra robota, Bowmore. To tyle, co miałem dla was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówię do was Knur Konesur, Hamiandohas, Kumilama Life.